Siemano wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was w Battlefield cztery, edycja Halloween jak widać. <laughs> Trochę tak, żeby było śmieszniej. No i dzisiaj pobawię się trochę łukiem. E, miałem dosyć duże problemy, bo chciałem sobie podkręcić trochę kartę za pomocą programu od E F G. Pod filmikiem wam dam pełną nazwę, bo teraz tak nie pamiętam, ale nie chcę się nad tym zastanawiać za bardzo. Mam teraz nocną fabrykę, e, fabrykę nocna zmiana, <laughs> zespoły deathmatch i na normalnym, żadnym hardcore. Lecę właśnie sobie z łukiem na, na techniku. E, właśnie, bo zdobyłem na ostatnim odcinku. A tutaj sobie mogę mm, to znaleźć właśnie w karabinkach, co ciekawe. No i możemy sobie zmienić groty, yy, czyli amunicję, tak prawdę mówiąc, bełty, jak zwał, tak zwał, każdy wie, o co chodzi. I jak tutaj używam szerokiego, ale wezmę sobie na wybuchowek na razie, bo na początku w ogóle jak zaczynamy, jak, jak go podniesiemy, mamy tutaj grot tradycy-, trujący. Ale jak widać, obrażenia ma masak-, no, masakryczne, jeszcze tego zasięg ma mniejszy. Yy, za to grot szeroki, no widać, chyba na, da, daje się czasem zabić na, na hita z niego. Więc nie wiem, czy zaraz się nie przesiądę z powrotem na niego. Ale dobra, koniec gadania, lecimy. Yy, no i w ogóle coś, coś się działo z tym programem. Jakby miałem go odpalonego, to wszystkie nagrania, jakie robiłem, nieważne z czego, po prostu się cięły. Ile nie miałbym klatek w ogóle w systemie czy w grze, na nagraniu było tak, jakby było po dziesięć klatek. Po prostu się nie dało tego oglądać. Dlatego z materiałem trochę się spóźnię. Spóźniłem już w tym przynajmniej, tak. Chciałem nagrać jeszcze jeden, ale tak się już zdenerwowałem, że już dałem spokój z tym drugim. Tyle się spóźnia godzina, ja niedługo do pracy będę <laughs> musiał zwiewać. Zrobić sobie jakiś obiad. Coś mi go ściąga tutaj. Aj, dobra, drugi. O, jeszcze tutaj coś strzela do mnie, no. Eee, co jest fajne w łuku? Eee, to jest to, że nie jest wykrywalny, tak jak, tak jak wiadomo, z każdą broń. Strzelasz, to od razu cię widać jakby na mapie gdzieś. A z łuku raczej tak nie będzie. Chyba że jakoś da się to obejść. Hmm.
Jest to ciekawe. O kurwa. Ej, no nie trafić tego nie mogę. No more drink before play. <laughs> No tak właśnie jestem w trakcie. <laughs> Już końcówka. Ale nie będę pił na materiale, nie ma. <laughs> Lepiej młodych nie uczyć. Eee... No dobra, zobaczymy, jak mi się w ogóle grało. Raczej nie sądzę, że zostanę na tej broni. To będzie taka po prostu for fun zagranie dzisiaj i nie wiem, czy w ogóle będę wracał do tego łuku. Aha, czekajcie. Żartowałem?
Widzę wrogiego K M istę, zachowajcie ostrożność.
No Jezu, przestrzeliłem w ogóle. Znowu, w ogóle teraz plecy dostałem. Eee, no z łuku jest naprawdę ciężko mi trafić, no bo trzeba wyczuć ten celownik. Kiedyś granatnikiem dobrze ciepałem w kodzie, no ale nie w B F-ie. To trochę pewnie też inaczej się fizyka zachowuje. W ogóle w kodzie można też nazwać, że jest jakaś fizyka. <laughs> Dobra. Tu mamy jakiegoś Ryjasia. No patrzcie, jeszcze przeżył, skubaniec. Dwa razy dostać z wybuchowego. To nie bezpośrednio. No i tak. No, medyk. Tutaj sobie pobiegniemy. Może go zajdę. Chociaż nie wiem, czy ktoś ktoś do mnie nie strzela od pleców. Kuźwa, no. Ja mam takie, takie, nie wiem, czego w tak w łuku mam, że strasznie chcę w nogi kolesiowi strzelić, bo się boję, że nie trafię. A mam się dlatego wybuchowe, <laughs> żeby jak najlepiej trafiać. Bo, bo zwykłym to tylko na bardzo bliskie jakoś tak trafiam. Zwykłymi tymi grotami. Dlatego tak jak już tak się teraz właśnie parłem, żeby zagrać z tym wybuchowym grotem. Ale jak widać, nie jest to mimo wszystko dobry pomysł. Tak mi idzie fatalnie. No. Ciekawy koleś mnie widział już chyba wcześniej. Mm.
Dobra. A w ogóle yy, propos jeszcze na tych nagrań, że tak mi się psuło, to ciekawe, że jeszcze ten program psuł mi trochę dźwięk z mikrofonu, strasznie zaczynał buczeć. Coś było na jakimś tam materiale słychać, nie wiedziałem, o co chodzi. No i kuźwa, no. Dobra, chyba zmienię sobie na te e, zwykłe groty. Jak, jak, jak. Może chociaż nimi trochę zaszaleję. Chociaż trochę. <laughs> Żeby nie mieć takich strasznych statów. To jest.
Wróg ma tu żołnierza. Żołnierz.
Boże. <laughs> Nikogo chyba nie trafię tą bronią. No wczoraj trochę tam pograłem. Eee, i, i właśnie po zdobyciu, nie? O co to, o to mi chodzi. Eee, no tam trochę, tam troszeczkę mi się udało grać, może nie, ale to nie były takie staty jak lata z karabinem. Dostał. W ogóle dziewięćdziesiąt trzy. Boże, gdyby nie dostał pewnie gdzieś wyżej, bliżej głowy, to pewnie wzdech. Co poradzić? Zanim ja przeładuję tą, ten łuk, to ktoś już zdąży mi przeciwnika ściągnąć, albo ten przeciwnik zdąży mnie ściągnąć. I taka, taka rozgrywka moja jest na tym łuku. <laughs> Gdzieś tutaj w ogóle. Śmiesznie by było, jakby dało się na przykład zmienić tryb strzelania <laughs> w łuku, na przykład strzelać dwoma strzałami naraz. Taki hardcore totalny, nie? Dwie strzały w rękę i ciach. <laughs> Wiadomo, nie, no nie muszą być gdzieś w różne strony zlecą, tylko po prostu jednocześnie. Większy damage po prostu był jakiś dzięki temu. Jakby do mnie strzelił. Ale tu się pcham. Tu się pcham. Gdzie się pchałem, nie <laughs> Jeszcze koleś zdech, co ciekawe. Masakra, masakra. Ta broń jest po prostu nie dla mnie. Ja nie jestem do niej stworzony. <laughs> Hmm. Ja nie przeskoczę. Weź. No, patrzcie go, no. Asysta. Dobra, plecy. <laughs> jedenaście. W ogóle chyba nie zabiłem tak naprawdę nikogo. To przez asysty dostałem te zabicia. Eee. No nie wyciągnął tą broń. Ja widzę, że pojazd bił na serwer. Będzie miał tak naprawdę lepsze staty ode mnie. <laughs> A tego jak mu nie szło, to i tak będzie miał lepsze. Bo mi w ogóle nie idzie. O! Pierwszy kill! Bezpośrednio pierwszy kill z łuku, na końcu. Najlepiej to będzie się schował z tym łukiem, wali do nich z góry. Lepiej właśnie z wybuchowego. To trzeba wejść gdzieś na górę, no. Jak widać, nikt nie jest na tyle <laughs> nienormalny, żeby grać łukiem jeszcze do tego na trybie nocnym. Gdzieś się wchodziło na górę. Jak na razie nie widzę wejścia. O! <laughs> Ja się w ogóle nie spodziewałem, że tu mi wyskoczy tak szybko przynajmniej. No nie, granatem dostałem. Ja jeszcze chyba to nie, to nie, niego strzeliłem nawet. Dobra. Lecimy dalej. <laughs> Mę-, męczę się dalej. I czyje się cieszę. Eee, bo dla mnie to, to, ta broń jest naprawdę straszna. Nie wiem, czy kiedykolwiek, jak nawet nie gram non-stop, bym się w ogóle nauczył nią strzelać.
Asysta. A jak wam minął Halloween? U mnie w miarę tak spokojnie w ogóle. Kumpel do mnie przyjechał, e, z którym się naprawdę dawno już nie widziałem. Tak. No, jak pierdzielnęła, to w ogóle C cztery wybuchło. O, dostał nawet. To jest ciekawe, dostał nawet. W którą stronę iść? No, tak, przepraszam. Tylko, że yy, to był dobry motyw. Jak mamy łuk, żeby zamiast noża walił bełtem kolesia. To było dopiero O P. Wyciągał bełt z łuku i walił mu prosto w twarz. To będzie jak biegnie. Jeszcze siatki nie widzę. Nie wiem, czy przypadkiem w jakiejś grze tak nie było. Ale że właśnie z łuku tak wbijało się, nie wiem, w oko chyba. Ale tytułu nie podam, bo może na widać, że nawet nie grałem, tylko prostu widziałem nagranie. Albo po prostu coś mi się przywidziało. <laughs> Gdzieś na dole jest. Jak nic. No jeszcze jeden był ze spasem. O, ja cię. Już z pasem by mi lepiej szło, jakbym z nim tylko latał. <laughs> W ogóle koleś miał jeden H P. <laughs> Jak widać, nawet granatów nie mam. Tylko flary. Koniec. No i to by było na tyle moich przeraźliwych zmagań z tym, z tą bronią. <laughs> W ogóle nad, nie, nad levela pewnie nie dobiję. Widać, trochę, trochę pograłem. <laughs> Co to w ogóle było? <laughs> Przedostatni. <laughs> Dobra, dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.